Nasze lato, Bentley, Lambo, Cali, Gelato, toast za to.
What the fuck, złapałem się i spuściłem.
O.
<laughs> Puściłem!
<laughs>
Co
No gdzie jest pies? Halo?
Wróciłaś się już, brawo.
Przystałam się do bidonu i mi tak... <laughs> I nie mogłam ust wyjąć. Zjadłam w ogóle gołąbka z serem.
What? Jak z serem?
No, że kładziesz na gołąbka ser. Zajebisty.
Znaczy ser jest ze wszystkim dobry, ale coś mi tutaj nie... nie, nie...
Ale jest zajebisty.
Ale coś mi nie zadziała, nie działa tutaj.
Działa fest.
<laughs> Gołąbka z serem. What the fuck?
Daj buzi.
Babka, idź. Ten co mi taekwondo. Co to było?
Nie, nie, puść mnie.
Idziemy, idziemy do Brazylii. Idziemy do Brazylii.
On mnie zaciągnął tam.
Kurwa, takie
A to się ciężko wchodzi.
Chodź to na dole rozwiążemy, a nie.
No dobra, no to chodź.
Nie, no jak w głowę dostałem.
Ten miał na takie spodnie, jak taki neandertalczyk.
Gdzie ty to chcesz wziąć?
Płytę chodnikową. Dobra, jeszcze tego potrzebujemy.
Co to jest?
Druga płyta chodnikowa.
Oj, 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 przepraszam.
O, przepraszam, ja przepraszam.
Nie, to ja przepraszam.
Nie, nie, to ja przepraszam.
E, To ja, ja przepraszam.
Flash na mida.
Mateuszku, jakby szanujmy się. To była moja wina.
Nie, Mieszko, to była moja wina. Przepraszam.
Short już jest.
Pałac jeden.
Co? Kasia, dasz mi uciec? Mam mało H P.
Nie. Bijemy się do końca.
Dobra.
Ok.
Widzisz? Mówiłam.
Zaraz.
Teraz możesz wrócić. <laughs> Umarłeś.
Chciałem ci to w trybie oznajmującym.
Agresywnie.
Agresywnie? Ja mogę kurwa być agresywny!
Tak!
Tak!
Nie.
Jeszcze to szatujecie i potem mnie będziecie szantażować.
nie, Absolutnie.
Oczywiście, że tak.
Co oglądamy? Po tamtej stronie?
Co?
Jak się?
Ja coś czuję, że ta laska będzie tym demonem, czy coś.
No.
O!
O.
Ale nam zaspoilerowałeś.
No.
Ale bym zjadła kiełbasę.
Tyfy, tyfy.
A taką z grilla, wiecie, nie?
Jestem głodny teraz.
Nie no, Kasia.
No, ja też,
No. Siwy dychy.
Teraz będziemy wszyscy głodni, ale razem! Besties.
Kasia, to jest komunizm, nie besties.
A ty co wpierdalasz, kurwa?
E?
Dupę byś ruszyła, nie wpierdalasz.
Chipsowem.
Tak, a dupa rośnie. No właśnie.
Aha, body shaming?
Dobrze chyba.
Body shaming.
Daję.
O! Gram w X.
O Boże, to wiesz nie.
No nie,
Nie.
Ja pierdolę.
Ej, niemiło mi robicie.
Granat tam leży. Rozpierdol go.
Nie ma granata.
Rozpierdol go.
Nie ma tam nikogo.
Wysadź w pizdu. Rozpierdol go.
Na początku mogę się wydawać nieśmiała, ale uwierz, że jak się lepiej poznamy, to będziesz miał dość mojego gadania. Już mam.
Jak kobieta jest szeroka, to dobre dzieci robi.
No właśnie, Dużo dzieci będzie.
Dobra.
Fajne syny.
Ja nie chcę dzieci. No, mam nadzieję, że będzie się zgadzał na aborcję, dobra.
No.
Co ty sobie wyobrażasz? Kurwa, wielka impreza.
Kurwa.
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 No to co, amerykański pragmatyzm.
O, nie, nie, nie. Dla ciebie co to jest? Nie, nie mam pojęcia, naprawdę.
Wow, a ty sama to pisałaś?
Tak.
Nie wiem jeszcze. Kogoś na pewno.
O, a, a Aleksandra. Myślałem, że Aleksander.
Porn causes brain damage. Porn causes brain damage.
Tak, tak, tak lubię ten film.
Mądrego to aż miło posłuchać.
Ja mam jakiś udar? Czy po prostu nie mówiliście po polsku?
Krzysiu powiedział, że do ciebie miał pisać, a ja powiedziałem, że tylko z Jemi można grać.
Jemi?
Zjemy.
Oj, oj, oj.
Mieszko!
Dobra, jesteśmy...
Najgorsi.
Kurwa.
Ja jestem...
O, Mieszko!
Co tu się stało?
Co ty tam robisz? Ej, to jest chyba takie zgadywanie, która rura jest dobra, czy coś takiego.
Klasyczny Tinder.
Na,
Na stacji benzynowej.
A! A!
Przegrałem.
Piłem... <laughs> Piłem z puszki pićko i tak mi chlupnęło z puszki prosto w sam środek nosa, tam tak głęboko. Ugh.
Idziemy ich jebać.
To dzieci są z rosołek.
Serio? Druga strzelba? Czekaj, bo ja... Trzecia strzelba!
O, dziwki.
Czwarta strzelba!
Kurwa.
Piąta strzelba!
Czekaj, bo ja- Chodź tutaj słodko chrumka. O kurwa! Dzik! Ale żeśmy się wjebali! Gonią!
Gonią?
Gonią!
dwadzieścia H P!
Mieszko, chodź autem!
Jeszcze jeszcze Dykan.
Mieszko!
Jest ogień.
Dykan!
Żurek, ile masz H P?
siedemdziesiąt!
Jadą autem!
Wsiadaj! Wsiadajcie!
Zupa, czemu ty za autysta?
Szybko! Nie!
Ja jestem na górze. Goni mnie!
Nie!
Pomóż, Mieszko!
No wsiadaj!
Ja nie prowadzę.
Ten ma złotą pompę.
Tak właśnie mówią na dzielni na mojego kutasa.
Dobra, to chodźcie do
Nie wiem, bo...
O cholera.
Co to jest?
To nie były moje głosy, tylko mój tata. Mam tatę jakby co, T F.
Niemiło, flex na mnie robisz.
Pies mnie jebie na twoje zdanie.
A ciebie po prostu pies jebie.
A ja nie mam psa.
Przesadziłeś, kurwa, w tym momencie.
Oj.
Record video.
Bandaże są do cipy.
To są podpaski w takim razie.
No tak.
Masz sześćdziesiąt dziewięć dosłownie, śmieszne.
Śmieszne.
No beka w sumie. Mnie bawi.
Mnie też bardzo bawi.
Mnie też.
A ja nigdy nie widziałem kobiety. Dobra.
Ona?
O, o kurwica.
Pada? Tornado jest za tobą.
Jakie tornado? O kurwa.
To widzę.
Muszę się czekać. O, fuck, sorry.
Ej, chłopaki, żyjecie? Czy mnie do innego wymiaru wywaliło?
Cicho bądźcie, nie mówcie nic. Ej, bo musimy znaleźć Dykana.
Jak znaleźć?
No znaleźć go musimy, chodź.
Go tu nie ma?
No nie ma go tutaj, musimy go znaleźć, chodź.
Halo?
Nie wiem.
Puśćmy jego ulubioną piosenkę.
A moja mama kiedyś na <laughs> croissanta powiedziała Croissant.
To nie ma to jak grać <clears throat> samemu kurwa w grę, która się nazywa Golf with your friends.
Rosołek tam mówi, że masz jakąś strzelbę to.
Ale to tylko na głupie baby.
Aha.
Ale ale co się, ale czemu się odzywasz, jak ja mówię o głupich babach?
Tyle mów, to będzie lepiej brzmiało.
To jest ta baby?
Ja ogarniałem działkę, którą matka kupiła.
Ładna?
Nie. To jest kurwa tragedia, wygląda jak melina.
Ale o mamę pytam.
A. Nie. O to za dźwięk.
Co?
Jakby... To jakby się ktoś zżygał.
Sorry.
Czemu gry takie dro coraz droższe są?
Inflacja.
Trzeba wiśniówy nakupić, jak inflacja jest.
E, to jest ten flash?
No.
E?
Tak, to co teraz trzymasz? A nie.
Mieszko! Mieszko!
To jednak nie flash.
Uciekaj.
Zaraz pierdoli.
Trzeba zrobić kompilację rosołkowego z tego kurwa co pięć sekund. Z jednego dnia.
Mida kurwa wbijają.
O.
Masz żurek.
Dzięki. Kurwa, D P I w myszce zmień. O, dzięki.
Postaw spajka, to ja postawię ulta.
O Jezu, ja mam.
Nie! Jesteś w ulcie! Bo muszę teraz wejść w łapę Tytana, żeby mną rzucił i on robi takie whip, jak mu nie wchodzę. Whip.
No. Wow.
Wow.
Whip.
Watch me naina.